W Młodzieżowym Domu Kultury odbyły się powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej. W związku z wprowadzeniem reformy samorządowej administracyjnie staroście pabianickiemu podlegają placówki oświatowe, między innymi szkoły średnie, Dom Dziecka w Porszewicach, poradnie psychologiczno-pedagogiczne i Młodzieżowy Dom Kultury. Przedstawicieli tych placówek zaproszono na dzisiejszą uroczystość. Podczas części oficjalnej życzenia pedagogom złożyli starosta Jacek Gryzel, Jolanta Gałczyńska, przewodnicząca Związku Nauczycielstwa Polskiego w Pabianicach oraz Alicja Bujacz, szefowa Nauczycielskiej Solidarności. piętnastu dyrektorów i nauczycieli otrzymało z rąk starosty nagrody. Imprezę uświetniły występy teatralne, muzyczne i taneczne w wykonaniu dzieci z pracowni Młodzieżowego Domu Kultury. Na Akademię do Zespołu Szkół Zawodowych imienia profesora Janusza Groszkowskiego zaproszono przedstawicieli P Z U Oddział Pabianice. Okazja była ku temu specjalna. Podziękowano w ten sposób sponsorowi, który w części sfinansował wymianę okien w sali gimnastycznej. Koszt wymiany wyniósł siedemnaście tysięcy trzysta złotych, z czego sześć tysięcy złotych pochodzi od P Z U. Podczas uroczystości złożono tradycyjnie wiele życzeń. Odczytano również te, które nadeszły z Warszawy od córki patrona szkoły Krystyny Łukawskiej. Na zakończenie trzynastu pedagogów otrzymało nagrody pieniężne. Jutro, czternastego października, kiedy to właśnie przypada święto nauczycieli, pedagodzy z Elektryka pojadą na wycieczkę do Białegostoku. Młodzież będzie miała dzień wolny od zajęć.
Po raz pierwszy w związku z reformą edukacji obchodzono dzisiaj Dzień Nauczyciela w gimnazjach. To również były kwiaty i gorące życzenia. W gimnazjum numer dwa podopieczni profesor Ewy Gabrielskiej rozpoczęli szkolne obchody tego święta krótkim przedstawieniem.
Kto następny? Aneta, twoja kolej.
Przed nami arkusz mapy nieduży, a my jesteśmy w wielkiej podróży. Co było obce, będzie nam znane, bo nauczyciel jest kapitanem. Co razem z nami dookoła świata, płynie wraz z nami przez szkolne lata.
Gdyby mieć najpiękniejsze w świecie diamenty, gdyby mieć miliony w złotych szkatułach zamknięte, może wtedy moglibyśmy spłacić te odwieczne długi waszej ciężkiej pracy i wielkie zasługi wieloletniej opieki, trudu, poświęcenia, nocy nieprzespanych i wyrozumienia. Lecz Diamentów i złota my nie posiadamy, serca swe i miłość w zamian wam oddamy.
Po przedstawieniu głos zabrał dyrektor gimnazjum Grzegorz Hanke.
Chciałem złożyć wielkie, naprawdę bardzo wielkie i serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności dla wszystkich pracowników szkoły, aby ten bardzo trudny rok, rok reformy oświaty, dla wszystkich pracowników i dla nauczycieli okazał się rokiem satysfakcji, pełnej satysfakcji, aby udało nam się zrealizować wszelkie zaplanowane tutaj wspólnie zadania, co myślę będzie z wielką korzyścią dla uczniów, ale i również dla nauczycieli. Dzień Edukacji Narodowej jest dniem, w którym w pewien sposób staramy się podziękować pracownikom szkoły i nauczycielom za ich dotychczasowy trud. Dlatego, korzystając z tej okazji, bardzo serdecznie chciałem poprosić panią Ewę Gabrielską.
Nagrodę dyrektora otrzymały również Barbara Bielik, Dobrosława Maląg-Kępa, Barbara Koplin, Maria Poros i Ewa Ślisińska.
Podczas miejskich obchodów Dnia Nauczyciela zorganizowanych w Szkole Podstawowej numer pięć nagrody specjalne przyznane przez prezydenta Floriana Wlaźlaka otrzymało siedmioro pedagogów. Wśród wyróżnionych znalazło się dwóch dyrektorów i trzy nauczycielki podstawówek oraz dwie dyrektorki miejskich przedszkoli. Od redakcji Telewizji Top wszystkim pabianickim pedagogom przekazujemy najlepsze życzenia.
Dochodziła północ z jedenastego na dwunastego października, kiedy na stację paliw Esso podjechał radiowóz Pabianickiej Policji Drogowej, by sprawdzić stan bezpieczeństwa na tym obiekcie. Kilka minut później, gdy policjanci podchodzili do radiowozu, zaatakowało ich trzech mężczyzn. Jednemu z funkcjonariuszy udało się wyswobodzić. Wówczas padły strzały ostrzegawcze. Napastnicy przestraszyli się i zbiegli. Natychmiast poszkodowani policjanci wezwali posiłki. Na stacji po kilku minutach pojawił się radiowóz kompanii prewencyjno-patrolowej, którego załoga podjęła pościg. Policjanci zatrzymali trzydziestotrzyletniego Cezarego B. oraz trzydziestodziewięcioletniego Włodzimierza K., mieszkańców powiatu pabianickiego. Trzeciemu z napastników niestety udało się zbiec. Zatrzymanych osadzono w policyjnej izbie zatrzymań do dyspozycji prokuratora. Zaatakowani policjanci wyszli z bójki z licznymi otarciami naskórka i siniakami. Przypomnijmy, że jest to już kolejna czynna napaść na funkcjonariuszy policji w naszym mieście. W ubiegłym roku pierwszego czerwca koło wieżowców przy ulicy Nawrockiego czterech pijanych chłopaków zaatakowało sierżanta Rafała C. Cios był tak silny, że butelka od piwa rozbiła się. Drugi z policjantów, natychmiast reagując, wypuścił z radiowozu psa policyjnego, który zaatakował napastnika. Poszkodowany policjant z urazem głowy trafił na oddział pomocy doraźnej, gdzie po opatrzeniu rany został zwolniony do domu.